Wyparcie jako mechanizm obronny. Mechanizm obronny, czyli taki manewr umysłowy, który sprawia, że czujemy się lepiej lub mniej źle. I wyparcie to jest taki bardzo skuteczny mechanizm, który wrzuca to, co czujemy w tym momencie, do naszej nieświadomości. I to może być, najlepszym przykładem może być, i to jest taki mechanizm, który sprawia, że my faktycznie nie mamy kontaktu z tym. I tak to może być na przykład o złości. Jeśli ja byłam jako dziecko, nie było przyzwolenia na złość, to ja wrzucam sobie tą złość do podświadomości, nie mam z nią kompletnie, ja faktycznie w ogóle jej nie czuję jej. I zamiast tego zaczynam stosować na przykład inną emocję, typu jakieś inne uczucie, typu smutek, tak? Zamieniam sobie jedno na drugie. No i to jest o tym odcinaniu się, natomiast my będziemy to widzieć w ciele, w napięciach różnych w ciele i też będziemy widzieć to na przykład w reakcjach na innych ludzi. Tutaj jest fajna taka metoda poszukiwania tych takich ukrytych, wypartych treści przez pracę ze swoim cieniem, patrzenie w lustra, w innego człowieka, w sytuacje, które na mnie bardzo mocno działają.